Rated M for mature.
Siemaneczko, przy mikrofonie Gibus Keen! I witam was, kochani, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Kącik Hazardzisty, cyklu, w którym będę was uczył w TF-ie czystej kombinatoryki, czyli na chłopski rozum, jak zarobić, a się nie narobić. A w dzisiejszym filmie odpowiemy sobie na pytania, czy warto wytwarzać rzadkie przedmioty, czy można na tym dużo zarobić, a jeśli tak, to jakie przedmioty najlepiej wytwarzać? Na te i na wszystkie inne pytania odpowiemy sobie w dzisiejszym filmie. Zapraszam! Zaczniemy najpierw od tego, czym są i jak tworzyć rzadkie przedmioty. Otóż w dużym skrócie rzadkie przedmioty to są tak zwane reskiny broni, które w TF-ie są już znane i poza zmianami kosmetycznymi nie różnią się niczym od swoich klasycznych pierwowzorów. Na przykład Maul jest odpowiednikiem burzyciela, a zabójcza elegancja to reskin zwykłego noża. Warto też wspomnieć o tym, że reskiny różnią się od zwykłych broni również tym, że nie da się ich zdobyć poprzez system dropu. Można je albo kupić, albo wytworzyć. A jak działa system craftingu? Cóż, w tym przypadku nie ma konkretnej opcji na wytwarzanie, tak jak w normalnych broniach. Jedyna szansa na otrzymanie upragnionego reskinu jest wytworzenie uzbrojenia klasy. Do tego będą nam potrzebne trzy rzeczy. Żeton klasy, który można zdobyć poświęcając trzy bronie z jakiejś określonej klasy, żeton slotu, który można zdobyć przetapiając trzy bronie z jakiegoś określonego slotu oraz jeden metal ze złomu. Posiadając te trzy przedmioty, można zdobyć upragniony reskin. Ale jest jeden haczyk. Otóż nie jest powiedziane, że go dostaniemy od razu, ponieważ oprócz szansy na dostanie rzadszych broni, mamy też szansę na zdobycie normalnego uzbrojenia dla określonej klasy z danego slotu. Tutaj właśnie do akcji wkracza tytułowy hazard. Można zarobić, ale również stracić. Koszt dwóch żetonów i metalu przy jednym podejściu wynosi 0,44 refa. Jeśli udało nam się zdobyć rzadki przedmiot, na przykład trójniczne ostrze, które jest warte 3,55 refa, to w takim przypadku mamy 3,11 profitu. Ale zamiast trójnicznego ostrza mogliśmy także trafić na piaskun, który jest kompletnie nic nie wart.
Jednak trzeba mieć na uwadze jedną rzecz. Nawet jeśli trafilibyśmy trójniczne ostrze dopiero na przykład za szóstym podejściem, to i tak na tym zarobimy. Budzi to na wyobraźnię, co?
Jeszcze jak?
Kluczem do jak najszybszego zarobku jest zweryfikowanie to, w jakim slocie i na jakiej klasie mamy największe szanse na zarobek. Tutaj do akcji musi wkroczyć dobrze nam znana kombinatoryka. Więc tak, teraz się zajmiemy, jaki sposób wytwarzania jest dla nas jak najbardziej korzystny. Zaczniemy od skauta. Rzadkie bronie, jakie możemy u niego zdobyć, są w trzecim slocie. I w takim rezultacie mamy możliwość zdobycia jednego przedmiotu z 14 możliwych, z czego najbardziej opłacalne są tylko dwie, czyli wspomniane wcześniej trójniczne ostrze, który kosztuje 3,55 refa, oraz Objector, który kosztuje 3,88 refa. Pod względem procentowym przy każdym wytwarzaniu mamy 14% szans na zdobycie średnio 3,7 refa. Czy jest to opłacalne czy nie, odpowiemy sobie później, a my przejdźmy do kolejnej klasy. Żołnierz, tak samo jak scout, może zdobyć opłacalne przedmioty tylko w trzecim slocie. I jedyna broń, która nas interesuje, to Objector. Uwzględniając to, że możemy także zdobyć 9 innych broni, to mamy 10% szans na to, żebyśmy dostali 3,88 refa. Jeśli chodzi o Pyro, to sytuacja prezentuje się nieco inaczej. U niego reskiny można zdobyć zarówno w pierwszym, jak i w trzecim slocie. Żeby zachować jakąkolwiek chronologię, to najpierw skupimy się na pierwszym. Dlatego, że przedmiot, a raczej miotacz ognia, który nas interesuje, to napalm z Nostromo, który kosztuje 3,55 refa. Czyli praktycznie tyle samo, co trójniczne ostrze dla skauta. Biorąc pod uwagę inne bronie, jakie możemy również zdobyć, to pod względem matematycznym mamy około 17% szans na zyskanie 3,55 refa. I trzeba przyznać, że na chwilę obecną prezentuje się to najkorzystniej. Jednak przejdźmy już do trzeciego slotu. Tutaj interesują nas tylko dwie bronie. Mam tutaj na myśli Objector za 3,88 i Maul za 4,11. No i wszystko byłoby ok, gdyby nie to, że możemy również zdobyć 12 innych przedmiotów, które nie są dla nas opłacalne. Pod względem procentowym mamy 14% szans na zdobycie średnio 4 refów.
Czas na Demomana. U niego liczy się tylko trzeci slot i jedyne, co nas interesuje, to tylko Objector. Ale biorąc pod uwagę to, że możemy także zdobyć 13 innych broni, to prawdopodobieństwo zarobku wynosi tylko 8%. Przypadek Grubego jest o wiele bardziej ciekawszy, ponieważ tutaj również interesuje nas tylko trzeci slot. I od razu wam powiem, że bardzo korzystne jest to, co możemy trafić. Otóż reskiny, na które polujemy, kraftując rzeczy dla Grubego, to zgodnie z tradycją Objector za 3,88, ale także Piąchokalipsa za 2,77. No dobra, ale jakie mamy szanse na zdobycie tych broni? Otóż wbrew pozorom całkiem spore, bo aż 18%. Niestety, ale jestem zmuszony do tego, żeby Enga całkowicie pominąć, dlatego że u niego nie można zdobyć żadnych reskinów, które można wytworzyć, więc przejdźmy od razu do medyka. Jedyne, co nas u niego interesuje, to tylko Objector. I w przypadku niego szansa na zdobycie tego reskina wynosi 13%. Kolejna postać na naszej zwariowanej liście to Sniper. I zaczniemy sobie od pierwszego slotu, dlatego że w tym konkretnym slocie możemy wejść w posiadanie ale wielkiej pukawki za 4,66 refa. Jest to najdroższy reskin z całego zestawienia i trzeba przyznać, że szanse na wytworzenie jej są całkiem duże, ponieważ zestawiając ją z innymi broniami, to możliwość na zdobycie AWP wynoszą 13%, czyli tyle co w przypadku Objectora na medyka. No i jeszcze powiemy sobie o trzecim slocie, no i tak samo jak u medyka interesuje nas tylko wspomniany przed chwilą Objector. Szanse na zdobycie go oscylują w granicach 14%. Nadszedł czas na szpiega, czyli na ostatnią klasę, jaką mamy do zweryfikowania. I zgodnie z tradycją trzeci slot nas najbardziej interesuje, dlatego że możemy wejść w posiadanie całkiem fajnego reskinu, który jest całkiem sporo wart. I nie, nie mam tu na myśli Objectora, a raczej zabójczą elegancję, która kosztuje 3,66 refa. Biorąc pod uwagę to, że oprócz niego można zdobyć też inne noże, które zgodnie z tradycją nas nie interesują, to według moich obliczeń szansa na zdobycie tego noża wynosi 17%. I tutaj nasze obliczenia mogłyby się zakończyć. Jednak został nam jeszcze jeden reskin, który należy do slotu pada budowy. A konkretnie chodzi mi tutaj o Quackenberta, zegarek szpiega za 1,77 refa. Trzeba przyznać, że w przeciwieństwie do wszystkich rzadkich broni do zdobycia, ten jest jeden z najtańszych. Jednak jak na TF-a przystało, jeśli jedna statystyka jest wzmocniona, to druga zostaje osłabiona.
Do czego zmierzam? Otóż o ile cena zegarka nie jest zbyt zadowalająca, to szanse na wytworzenie go już tak, ponieważ oprócz niego możemy trafić tylko na dzwon zmarłego i pelerynę nożownika, więc szansa na zdobycie Quackenberta to aż 33%. Ach, no dobra, koniec obliczeń, czas na werdykt. Więc tak, analizując wszystkie obliczenia, ceny reskinów, szanse na ich zdobycie oraz koszt ich produkcji, wyłoniłem 6 reskinów, które najbardziej się opłaca wytwarzać. To są nasi zwycięzcy. I na sam koniec odpowiemy sobie na ostatnie pytanie. Czy warto wytwarzać rzadkie bronie? Moim zdaniem zdecydowanie warto. O ile inne formy zarobku zależą w dużej mierze od algorytmu, czy też posiadają małe szanse na zarobek, tak w przypadku wytwarzania reskinów koszt craftingu jest bardzo mały, a zysk może kilkukrotnie przewyższać nasze oczekiwania. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli taka forma odcinka wam się podobała i chcielibyście kolejny odcinek o podobnej tematyce, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, kliknijcie w dzwoneczek oraz napiszcie komentarz dla zasięgu. Ja już się z wami żegnam i do zobaczenia wkrótce.
Zatrzasłem se pisiora w aucie.
Zatrzasłeś se pisiora w aucie?
Zatrzasłem se pisiora w aucie.
Zatrzasłeś se pisiora w aucie?
Zatrzasłem se pisiora w aucie.
Zatrzasłeś se pisiora w aucie?
Zatrzasłem se pisiora w aucie.
Zatrzasłeś se pisiora w aucie?